Cześć!
Boże, co to było?
Tu Amciaczek i
Rysieł! A ja fajnie mówię, Rysieł.
będziemy, na tym kanale będą, no
Będziemy nagrywać MSP i quizy, ale quizy rzadziej, bo quizy nie są fajne i nie są godne naszego... Jak to się mówi? Nie pamiętam.
nie wiem.
Wybaczą mi, bo mnie kochają, okej?
No nie. Od razu mówimy, że nasze loginy na MSP to Patix1239 i
Sweet Cat! Co widać na ekranie, no trudno.
nie widzicie tutaj w ogóle.
O nie, nie wycisnę.
Dobra, już mam tyle tutaj tych hejtów.
Pewnie dwa. O, więcej.
Cicho.
Ale napisz kanał. <laughs> I napisz, że dopiero zaczynasz, ale nie no, patrz, bo...
No właśnie.
Nie. Jakby coś to wolno piszę, bo mi niewygodnie tak. Wyś.
Dobra. Ej, myszka mi nie działa. Pozdrawiamy Emil Małpaku.
<laughs> Wykrzyknik.
No właśnie. Jak to się pisze?
No tak. <laughs> Jak to się pisze?
Cicho.
Ej, ta
Pozdrawiamy Forsycja 125. Pozdrawiamy Anda 208.
fajnie wygląda. Hehe.
Mhm. Pozdrawiamy Easy
Co, ale co? Easy, easy peasy!
Peasy 1324.
Kapi 1282. Nie wiem, czy dobrze czytam, bo capi, capi.
Tak.
No capi to capić można wszystko świecie.
No i pieniążek Petunia, pieniążek, bo...
To też się śmieszne zobacz. A ma fajne włosy, hej, dobra, nie duży.
A jaki kanał?
Status napisz, po prostu status. No czemu to nie liter tak groźnie?
Ale dopiero zaczynam.
Czemu ty tak piszesz wolno? Pokupujmy animację, będzie fajnie.
Nie wiem. Dobra. Mam 6000, więc...
Taki ryż! A kiedy ci
23 godziny!
A mnie się już skończył i było bardzo fajnie.
O Boże!
Szkoda, że to nie było nagrane. Co nie?
Tylko jeszcze nie ma...
Co?
To będzie pierwszy odcinek. W ogóle to jak się nagrywa ten live?
Będzie. Po co live komu?
Ja nie wiem. Nie wiem, jak się nagrywa po prostu. Dobra, to bierzemy to.
A weź to sobie kup.
To.
Bo, tak, bo to fajnie. Czekaj, to jest to? Tak, to jest fajne.
Okej. To w ogóle jest w top. Chyba. Znaczy było.
To nie jest w to. Nie było.
Było.
Daj jej grafa i w ogóle, bo jest fajnie i w ogóle.
Bo jesteśmy dobre.
A może wyjdźmy na moje konto, bo tam więcej ludów jest i w ogóle.
No właśnie tam też, bo ja już piszę Sweet Black Cat.
Czemu?
Ja nie wiem. Od razu mówimy, że odcinki
Co mówimy, bo ja nie wiem. A.
będą trwały tylko 10 minut.
Bo nagrywamy takim trochę gówienkiem, co się nazywa Bandicam i w ogóle, bo tak.
I mamy darmową wersję, bo tak.
No bo po co płacić i po co dłuższe odcinki w sumie.
10 minut wystarczy. W razie czego to będą odcinki, wiecie no.
Ja się zaloguję, zostaw mi to. Ech, jak niewygodnie mi, kurczę. Ej, duszę się.
Takie info, koło mnie jest siostra, która jest o wiele młodsza i gra w jakieś gry, więc jakby coś wam przeszkadzało, to...
To trudno.
Ej, przycisz.
Pobić mnie chciała tak.
O nie. No dobra. Kto da grafa?
Nie, ja napiszę.
Bo ty umiesz i w ogóle.
No bo ja cudnie piszę i w ogóle. Ej, czekaj. No i jak mi się laguje. <laughs> Zaraz wracamy. Ej, czekaj.
No dobra, jesteśmy.
Okej, już. Ej, czekaj. A dobra.
No i w ogóle... Może ktoś powie hej.
Ale nie, bo napisz, że dopiero zaczynam, bo to trochę będzie dziwnie, że zero filmów na kanale i niby nagrywam. O nie, czekaj, delay.
Co to jest? Pozdrawiamy Lokar 222. Nie no, nie 222, tylko 20022.
Nie mów tak głośno.
No właśnie, no.
220.
Jezu, no.
Ej, a ktoś mi coś napisał.
I w ogóle musimy... Pozdrawiamy Marinette Love 1.
Love 1. A, dużo ludzi. O Jezu, po NMZC się pisze kłamco. A, dobra, to nie. Jezu, po... No, chciałam powiedzieć, żebyś akceptowało.
Pozdrawiamy Misi Kła Justyna i pozdrawiamy Zdobywamy Unikaty 54.
Dobra, nie pozdrawiaj wszystkich, już nie pozdrawiaj. Och, bo się będą czuli za bardzo kochani i lubioni.
No wiesz, jak piszą hej it, czyli no wiesz, witają się i w ogóle, no to musimy pozdrowić.
Ej, jedno. Ale no, cały odcinek na pozdrawianie to jest sensowne.
Może właśnie mieliśmy kupować animację.
A ja jestem biedna.
Ale jestem lepsza od ciebie, bo mam większy...
Spiszę. Widzę, pozdrowisz.
Widzę. Ja ją pozdrowię, przestań. Pozdrawiam Misikła, <laughs> co?
Ja już pozdrawiałam.
Miśka i Justyna. Misikła?
Napisałam.
No,
No i w ogóle zero, to będzie pierwszy odcinek i w ogóle.
I w ogóle czemu ty nie mówisz w ogóle?
Lubię to słowo.
Dobra, chodź, cześć. Cześć, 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 ja pierdolę.
A ta animacja jest fajna.
To jest na rozwiązanie miejsc. I teraz zobaczymy, kto jest darmozjadem i damy kilku darmozjadom. Darmozjadom. Darmozjadom prezenty z listy.
Ale napisz kanał.
O. Nie żal mi kasy, bo jestem dobra.
Bla. Ale kanał napisz.
Dobra, po co komu kanał?
Tak.
Aha, aha. Dobra, idź.
Ej no, bo mi jest tak źle, jak ty masz laptopa. Inaczej, może weź...
Już, dobra. No, powiedz coś. Przebiorę się w ogóle.
No i jesteśmy i w ogóle.
I ponieważ jestem dobrym człowiekiem, to...
W ogóle...
No cicho, bądź jak... <laughs> Ja... No morda!
Powiedzieli BHJ.
No cicho. Jak będę miała bipa, to dam komuś pozdro na odcinku, bo jestem dobrym człowiekiem. Powtórz, że jestem dobrym człowiekiem.
No jesteś. Ja też kiedyś, jak będę miała dużo diamentów, to będę rozdawała darmowe pozdro i w ogóle, żeby sobie wbić level, zrobić boostera i tak dalej.
O, masz to, bo mi się podoba. Dam jeszcze tobie, a tobie nie dam, bo jestem biedna, ok.
Komu?
Ale dam ci gra. Nie mogę.
Mam jeszcze dwie.
I PT.
Tom. To.
To idę. Ale fajne.
Te buty są... O Jezu, jakie fajne łóżko. Ej, daj na chwilę.
Zgapiałabym się. Co?
Dam, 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 da, ba, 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 ba.
Co się dzieje? <laughs> Ej, ale ty ciągle nagrywasz.
Kanał.
Dobra.
B.
Nagrywam, nagrywam, nagrywam.
A.
To jest z wykrzyknikiem kończysz.
I Rysieł. I potem miałam napisać...
Nagrywam na koncie Sweet Black Cat. Ale nie, to...
Właśnie
Patrz.
nagrywam z...
Dobra, nie. Już znowu. I to chyba będzie też koniec odcinka.
Bo możemy nagrywać tylko 10 minut, a jest już 9 z sekundami. I w ogóle, więc no niestety.
A to był tylko taki odcinek trochę zapoznawczy.
No właśnie.
No.
To pa pa!
Lubię schabowe. Hej, kebaby też!